Cześć, witajcie! Pet Inventor zrobił fajny film, co by było, jakby miał ten update anniversary miał drugą część. Jakby to miało wyglądać? Zaraz sprawdzimy, zostawcie lajka i oczywiście zostawcie lajka u Pet Inventor. Let's go check it out, patrzcie. Jak to wygląda? Zastanawiam się, co Preston mógłby tutaj zrobić. Mamy... Aha! Aha, okej, nowe jajka, nowy party cat, który jest co, kaczką? Okej, i to jest ten świat, który widzieliśmy. Pamiętacie te zdjęcia z tego świata, gdzie były to miejsce takie dość dziwne? Okej, nowy świat, prawda, to takie... No zasługuje ten świat Pet Simulator X na drugą część tego nowego świata. I patrzcie, tu jest jakieś jajko. Party Egg. O proszę, Party Egg. Jakie pety, zobaczcie sobie. Mamy axolotly, ale mamy Huge Party Cata i tutaj jakiegoś nowe... Co to za jakiś pet jest ten huge wersja tego? Okej, i to są za Rainbow Coinsy pewnie jajka, tak? Ładna animacja, okej, czyli fajnie wyglądają Party Bunny i tak dalej. Fajnie, naprawdę ładnie to wygląda. No, zobaczmy. Fajnie jakby było, słuchajcie. Fajnie jakby zrobił drugą część Preston, ale Preston to jest, słuchajcie, leniuszek i on raczej nie zrobi drugiej części, więc jest naprawdę słabo. No ale prawdopodobnie za tydzień będziemy mieli nowy update Pet Simulator X. Ja się bardzo cieszę i mam nadzieję, że wy również.